Siemanka wszystkim. Nie gram dzisiaj Pet Simulator X. I jest dzisiaj 4 sierpnia 2024 roku. Dałam tu za 2 biliony. Nie, bo trochę pograłam. No miałam zrobić film, tylko mi się nie udało, bo coś... I tutaj jeszcze mamy, ile ja mam? Madzia ma... No, moja siostra ma tyle, tak? Ma tyle, ma tyle. Trochę wam zasłonię prywatne rzeczy. Dobra, i wracam do gierki. Przepraszam, przepraszam, że tamten film się nie udał. Jak mówię, albo mówiłam, będę ten, to ale jak dzisiaj zobaczycie, to będzie super czat, nie? Jak jutro, to znaczy, że mi źle poszedł. I małe ogłoszenie, nie będę nagrywać od środy, bo będę na koloniach. 5 dni, 4 noce. Jakie to koszmar. Znaczy, oczywiście, że nie. Będę tam aquapark. I to dużo kosztuje. Troszeczkę. Teraz wam zrobię taką małą reklamę. Reklamę. Gdzie właśnie... Albo nie, nie dam wam. Sorry, sorry za to, ale chyba nie, bo... Dobra, nieważne. Gramy sobie, minęła dopiero minuta filmu. Myślałam, że godzina minęła. A dobra, tam coś jest. Ciekawe co. Wy możecie już trochę tutaj zobaczyć. Moja siostra coś do mnie gada. Madzi się rozładował telefon. Bardzo nam przykro, Madzia Lena. Takiej jej jest ksywka Madzia, bo tak naprawdę ma inaczej na imię. Tak, sorry za to. Dobra, idziemy. Gdzie możemy iść? Dobrze. Na mały film będzie mały konkurs. Więc oglądajcie do końca. Na pewno będziecie oglądać 2 minuty. Pomyślicie, ech, taki krótki film nowej youtuberki. Ale nie. Inaczej. Dobrze. Live'y nie wiem, kiedy będą, ale kiedyś na pewno. To mogę wam powiedzieć. Ale się denerwuję za bardzo. Dobrze, ale teraz zrobię ten konkurs, potem będzie kolejny konkurs i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Dobra, <clears throat> zadam wam konkurs. Uwaga, uwaga. Tego jednorożca sprzedaję na 300 subów. Tego aksolota daję na 500 łapek w górę.
A tego kota, tego bardziej aniołka kotka, to dam za 3 miliony komentarzy. Tak możemy się umówić. Proszę bardzo. Przypominam jeszcze raz. 300 subskrypcji. Dobra, cofnijcie sobie ten filmik do tego momentu, bo już nie pamiętam. O, od razu mały tutorial, jak gracie na laptopie. Tutaj macie ekran, tutaj chodzicie. Proszę bardzo, tutaj jak pokazuję, jak klikam, tutaj jak naprawdę. Widzicie, nie? Potem tutaj jak chcesz do przodu strzałką, to tutaj też. Tutaj chcesz odwrócić kamerę, tutaj chcesz też odwrócić kamerę, a tu spacją skaczesz. Dobrze, więc tak. Proszę, teraz napiszcie hashtag Pika Pika albo Pom Pom Purin, jak chcecie. Pika Pika czy Pom Pom Purin. O, bardzo ważna rzecz, jak ktoś, jakby Mufina Art lub X-Kitek lub ta, lub nie wiem, Palion, Multi to obejrzał, to niech proszę skomentuje. Ja jestem ich fanem. Nie mam... O, od razu też Gen Z dodam, bo też bardzo lubię, ale nie tak często oglądam. Bardzo bym chciała, żeby ten mnie zasubskrybowali, bo ja ich subskrybuję. Multiego jeszcze muszę zasubskrybować oczywiście, ale no mogą być dzwoneczka z dzwoneczkiem, ale bardzo chciałam mieć z nimi jakiś kontakt normalnie. Ej, posłuchajcie mnie, bo ja chciałam dodać nie Mufinę Art. Mufinę Art i X-Kitka i Miss Agę i Werka Aferka na Roblox, ale mam nadzieję, że spotkają mój kanał. Sorry, że tak dużo gadam, po prostu lubię gadać, bo nie mam co innego, mama mi pozwoliła na mieć kanał. O, już 5 minut filmu. Bardzo fajnie. Tam widzicie, tam jest jakaś afera. Ciekawe, co się stanie, jak tam wejdę. Pamiętacie, ten jednorożec jest za 300 subów, więc dobijajcie, dobijajcie! Nie ma żadnej afery, bo jak ja przyszłam, to oczywiście nie ma nic, nie ma niby. Bardzo mi to wkurza. Mam nadzieję, że mnie w ogóle rozumiecie. Jak nie, to może będą napisy, nie wiem. Niech będzie mi się chciało, to... No bo na telefonie nagrywam, nie wiem, jak to się wszystko robi, muszę się jeszcze poduczyć. Mam nadzieję, że fajnie będzie to oglądać dla was. Bo ja się bardzo staram. O, widzicie tą kaczuchę? Ktoś ją ma, to proszę, niech ktoś przyśle mi giga, giga pyta. Bo ja nie mam ani jednego. Mogę wam nawet pokazać. Tutaj. Nie mam ani jednego.
Widzicie? Nie ma hycy i nie ma, że jest duży. Więc oto dowód, że nie mam dużego. Ja mam tutaj pika pika i ileś tam, potem wam zrobię shortsa, jaki mam nick, ale proszę mnie nie tak maksymalnie w jednym minutę trzech znajomych przyjmuję. Albo pięć, nie wiem. Po prostu jak chcecie mieć Robloxa, albo zawsze dajcie nick jakiś, że fanka, coś kogoś tam, jak moja, to będę wiedziała. O, i tu są takie znaki, że są gigantyczne. O takie znaki mi chodziło, bo są gigantyczne. Jak słyszycie jakieś tam głosy, to mama mi gada przez telefon. I zamyka drzwi, dobra, nieważne. Sobie idę. Ile kotów za 90 milionów. Milionów, nie bilionów, sorry. Ich pogięło chyba. Ale jeden, no, a, to ja bardziej, sorry. Ktoś tam nie udało się. Muszę trochę się oddalić, będziecie trochę widzieć źle.
Ale ja jeszcze patrzę, co Oliwia robi.
Jak chcę, patrzcie. Silent. Coś się nie udało. Widzicie? Coś się nie udało. Od razu nie obiecuję, ale nigdy nie pokażę twarzy, co jedynie będę nagrywać z maską jakąś. Ale to jeszcze nie wiadomo. Wiecie, dopiero co zaczynam. O, jakiś koleś tu dziwny chodzi. <laughs> Dobrze, lecimy dalej. I mam taki no, wiem, że youtuberzy mają robuxy, a ja nie mam. Więc dlatego tak dziwnie się ubrałam jakoś, nie wiem. Bo mój kuzyn umie zrobić tak, żeby było wszystko prawie za darmo, że taki sklep. Wiecie? A moja koleżanka uznała, że mój kuzyn to haker, bo tak umie, a tu nie jest haker. <laughs> Bo podobno hakerzy nie istnieją. Ale dobra, nieważne. Moja jedna kuzynka, nie powiem, jak się nazywa, bo moja jedna kuzynka, nie, mam dwie kuzynki, więc mówię o tej starszej kuzynce, bo mam jedną młodszą. Mówię o tej mojej starszej kuzynce, że ten, muszę dać jej mały taki gratulation, nie wiem, jak to zwany. Dobra, moje kuzynki, mój kuzyn i ktoś z mojej rodziny i przyjaciół. Pozdrowienia! I od razu wam, widzowie, pozdrowienia. Mam nadzieję, że będą to oglądać. 9 minut już to trwa, wow! Ale to szybko leci!
Przepraszam za to wow. Dobra. Tutaj się coś robi. Jakieś rainbow pecy, dobra, ja tam nigdy im nie ufam. Buddy. Dobra. W razie czego to mój brat płacze. A teraz mojego brata też pozdrawiam, który jest maluteńki, taki słodki. Mam też chomiki. Mogę sobie zrobić z nimi shortsa oczywiście, jak będziecie chcieli. Powiedzmy tak, na 3 miliony łapek w górę to sprzedaję tamtego peta, co wam pokazywałam za lajki. I chomiki wam też pokażę. Tak będzie najlepiej. Dobra, wychodzimy stąd, bo to trochę nudno, idziemy pozbierać pieniążków. Takich jak te. Tylko że w grze. I szczerze, że wam pokazałam. 10 minut. Za 2 minuty pokażę wam moją nową pracę. Znaczy zamówioną odznakę tylko mam. Mam nadzieję, że będziecie mi ten... No, nie mam nadziei. Dobra, sorry. Będzie, no, bo on trochę to długo trwało. Jak coś zamawiacie na temu, to jak z Chin idzie, to nawet miesiąc może iść. Ile mam kasy? Co? Ja chcę mieć tyle diamentów. Dobra, idziemy kupywać różne inne rzeczy z pieniędzy. Jak coś nowego. Yes. Dobra, za minutę pokażę wam tą pracę. I nie chcę się nią tak chwalić. O moje. Słuchajcie. Sorry za ten krzyk. Po prostu siostra nie chce się myć. Dobrze. Za minutę wam pokażę coś mojego ulubionego, czyli tą pracę. Gdzie to ja? A, dobra. Yes. Ups. O. Dobra. Fuse Pets. Dobra. Co to jest? Co się stanie, jak dam to? I to. I to. O, dobra. To wyjdzie mi nam to. Jest. A, to coś mi brakuje? Pff, ale dziwna ta gra. Dobra, nie, że to jest bardzo fajna. Bardzo coś często z moją koleżanką gram. Nie pokażę wam jej niku, bo może nie pozwolić. Mhm. Jak myślicie, kupić czy nie? Ojej, jej. Tak, kupujemy.
Zapomniałam, kurde, wam pokazać zapomniałam, sorry. Dopiero mi się przypomniała. Dostałam taką odznakę. Widzicie, co to oznacza? Of Security Fazbear Entertainment. Zobaczcie. Dobra, lecimy dalej. Co odkładamy? I lecimy dalej, dobra. Na czym skończyłam? Tak. Będzie. Na czym ja skończyłam? Jak mi się przypomni, to powiem, a jak nie, to napiszcie w komentarzach, dobra? Że coś zapomniałaś powiedzieć, to wtedy wam to powiem w następnym odcinku z Pet Simulator albo z innych gier. Mogę czasem też grać z przyjaciółmi, których oczywiście mam, bo nie jestem taka dziwna, że nie mam. Dobra, nie przyzywam tego, co kto nie ma. Przepraszam, przepraszam. W razie czego? A dobra, nie powiem tego. Dobra, nie wiem, czy to wam to powiedzieć, czy nie, ale moja siostra chyba nie umie pisać, ale powiedziała mnie, żeby napisała jej w moich komentarzach, że jest moją idolką. Nie wiem czemu. Moja siostra się nazywa Katnap, ale oczywiście nie nagrywa, no bo mama jej nie pozwala. Tak, mama jej nie pozwala. To trochę długo już trwa, dlatego czas na... Już się żegnamy z tą grą i czas na małe reklamy. A to trwać godzin. Jutro będzie kolejny taki filmik. O, od razu, jeszcze raz, już jakby ktoś nie wiedział, Pet Simulator X. Taki intro, proszę bardzo. Znaczy nie intro, gra. I tu jest taki jeszcze 99, co możemy zagrać w tym odcinku, jak dacie. Jak to 99, napiszcie w komentarzu hashtag Pet Simulator 99. A jak chcecie dalej X, to hashtag Pet Simulator X. A jak chcecie Tycoon jakiś, to napiszcie hashtag Tycoon jakiś. Uj, sorry, nie miałam pokazywać. Bo teraz wam mówię, nie będę nagrywać znaczy Rainbow Friends. Bo się trochę ich boję, dobra, nie masz. Ja pokażę wam mój nick. Tylko się nie śmiać. Proszę bardzo. Pika, pika.
Uwaga. Zobacz. 3, 2, 1 i będziecie widzieć mojego mimku, więc 3, 2, 1. Nie widzicie już go. I już nie będziecie widzieć. Dobra. Jak chcecie to, lub nie wiem, o, jak chcecie adopt me, to napiszcie #adoptme. Albo nie, albo jak, no wiecie, napiszcie w komentarzach, jaka gra się wam bardzo podoba i może ją zagramy, ale nie w horrory. Od razu mała reklamka, więc będziecie widzieć trochę ciemności. Juhu. Mała reklamka. To jest kat. Może ktoś z was go nie lubi, może lubi. Moja siostra go uwielbia. Dlatego nagrałam z nim shortsa. Możecie go zobaczyć, jak nie, to nie. Życzę wam pa! <laughs> Życzę wam papa, miłego dnia i pamiętacie co? Tak, chyba pamiętacie. Jak coś nie pamiętacie, to możecie cofnąć sobie. Może będą jakieś kody. Więc pa! Całuski. O, i pamiętajcie ten short z jak macie się nazywać? To naprawdę naprawdę będę was nazywać albo minienki, albo żabki, albo muchamory. Więc <laughs> subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak nie chcecie, to nie musicie. Ale też bardzo ważny jest dzwoneczek. Tak, dzwoneczek, żeby nic was nie ominęło. Może będzie piosenka, więc pa! Uwielbiam was. Nawet jak jeszcze was nie poznałam, to was uwielbiam. Pa!